Natalia, a taka sytuacja, mamy dostęp do różnych zdjęć w internecie i czasami gdzieś tam coś mi się spodoba.
Mhm.
Czy ja sobie mogę takie zdjęcie wykorzystać u siebie w mediach społecznościowych? Ono nie jest moje, ale jest dostępne w sieci po prostu.
Mhm. Nie. E, trzeba to dokładnie sprawdzić i, i, i zweryfikować. E, tak, jest bardzo duża pokusa i to się dzieje wśród, e, wśród osób w sieci, bo przecież skoro jest jakieś ładne zdjęcie, ono jest dostępne, przecież wystarczy, że ja kliknę kopiuj i, i wkleję sobie na swoją stronę, wkleję sobie gdzieś, nie wiem, do swojego posta, ale to tak nie działa, bo nawet jeżeli mamy jakieś zdjęcia, które udostępniamy w sieci, to one są i tak chronione prawem autorskim.
Dokładnie.
W związku z czym, jeżeli chciałabyś z takiego zdjęcia skopiować, to owszem, możesz, jeżeli na przykład ono jest podpisane, jest udzielane na zasadach tak zwanych licencji open source'owych albo Creative Commons i w tym momencie, jeżeli mamy takie zezwolenie twórcy, mamy odpowiednią licencję, oczywiście możesz z takiego zdjęcia skorzystać.
Mhm.